Wędkarstwo nie wygląda do końca teraz tak, jak się wszystkim wydaje. Nowoczesne wędkarstwo to teraz jest masa elektroniki różnej, która pomaga nam w zlokalizowaniu ryby. Używamy do tego szybkich łódek, przemieszczamy się w dużych odległościach po różnych akwenach. Są to duże emocje niekiedy, kiedy wieje bardzo silny wiatr, mamy duże fale. No oczywiście bardzo często zdarza się, że do domu wracamy o przysłowiowym kiju, czyli bez zdobyczy. Często jest tak, że po prostu ryby nie biorą, a czasami przeżywamy porażki. No, po nieraz po pół godziny walki ryba potrafi się wypiąć. To przyciąga nas nad wodę, żeby wrócić po tą rybę jeszcze raz i spróbować ją w końcu wyjąć z tej wody. Osobiście wolę wędkować z kolegami, bardzo rzadko chodzę sam nad wodę. Można do kogoś otworzyć usta, prawda, porozmawiać o tematach, o których się nie rozmawia, o których nie ma czasu w dzisiejszym szybkim świecie. Nad wodą życie zwalnia tempo, mamy czas dla siebie, możemy o wszystkim porozmawiać i przede wszystkim wypocząć. Złotej rybki to chciałbym tylko jednego, chciałbym, żeby zdrowie jak najdłużej mi dopisywało, bo jeśli będzie zdrowie, no to w zasadzie wszyscy, cała reszta zależy tylko i wyłącznie od nas. Zapraszam do kupna najnowszego wydania C K M i pozdrawiam wszystkich czytelników. Cześć!